A dzisiaj w filmie kolejny P C ze śmietnika. Zapraszam. Siemaneczko, witajcie, Martos z tej strony. Dzisiaj w filmie sprawdzimy sobie komputer, który miał wylądować na śmietniku. Obudowa dość ciekawa, z zasłoniętymi napędami. Mamy tutaj klapkę taką przesuwaną w dół, niestety niesprawna. Stacja dyskietek i czytnik kart S D. Mamy licencję Windows X P Home i dwie naklejki A T I, Intel Celeron, czyli coś nam to już mówi o podzespołach. Z tyłu mamy jakieś info, Komputer Network L X trzy cztery sześć jeden pięć C X pięćset pięćdziesiąt. A więc zajrzyjmy do środka. Widać, że dawno tutaj nikt nie zaglądał, a więc bez czyszczenia się nie obejdzie. A więc co my tutaj mamy? Mamy tutaj jakieś taśmy od stacji dyskietek, jakieś żeńskie, nie wiem, w sumie nie widziałem nigdy takich. Jakaś przelotka tam z tyłu na SATA do podłączenia dysku. Tutaj jakaś przejściówka Molex. Mamy tutaj sekcję zasilania chłodzoną i kartę graficzną od A T I. Ale co to za model? Nie widać, musimy to odsłonić. Radeon X pięćset pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów, jak dobrze widzę. Oczywiście procesor od Intela. Jak widać, sporo kurzu. Sprawdźmy teraz zasilacz. Zasilacz mamy od Fortrona, czyli całkiem spoko. Ile on ma? trzysta pięćdziesiąt watów. Pewnie już wiekowy, no ale jednak firma całkiem spoko. Także myślę, że nie będzie z nim problemów, żeby dalej śmigał. Intel to będzie pewnie so-, socket siedem pięć pięć, ale z tego co widzę chyba D D R jeden. Płyta to M S siedemdziesiąt czterdzieści sześć wersja jeden. Tutaj oczywiście już mamy P C I Express razy szesnaście, dual channel, wentylator. To będzie jakaś starsza generacja, bo już jest, y, mamy taki duży, gruby wenty-, ten, y, radiator, czyli to pewnie będzie Celeron D, czy tam jakiś, no pewnie tak, bo to na siedem pięć pięć. One jeszcze wtedy wychodziły takie mega grube, te radiatory. Dobra, mamy tutaj, tak jak mówiłem, dual channel, cztery sloty, jedna kostka, zaraz zajrzymy, co tam jest.
No i co, tak jak mówiłem, D D R jeden, pięćset dwanaście megabajtów, czterysta megaherców, C L trzy. Teraz zobaczmy dokładnie, jak wygląda ta karta graficzna. Od góry zakurzona, z dołu jak nowa, zobaczcie. Szafir, czy tam Sapphire. Chłodzenie pasywne. Tutaj widać kondensatory nieuszkodzone. Będzie ją trzeba wyczyścić. Tutaj macie dokładny model. To też pewnie jeszcze na kościach D D R jeden. Z tego co pamiętam, to jest trochę lepsza karta niż tam dziewięćset sześćset Pro. Na szybkości przedmuchamy sobie komputer i zaraz się widzimy.
Oh no!
Przy próbie demontażu przedniego panelu wyrwały się wszystkie zaczepy. Tak jak tutaj widzicie. Wszystko popękało. Tyle zostało. Nie wiem, co to za stary pla-, plastik, ale normalnie łamie się to w palcach. Niestety będę musiał szukać obudowy dla tego zestawu. Mega kruchy plastik. Nie wiem, co to za rodzaj,
No bardzo dobra robota.
ale pierwszy raz widzę, żeby plastik tak się kruszył. Zostają nam tylko klapki. Jedna jeszcze tutaj z kodem Windows. Przedni panel, znaczy to, co z niego zostało. No prawie, prawie się trzymie. Ale dobra, mniejsza z tym. Musimy odpalić ten zestaw. Zestaw już mam przygotowany, karta graficzna wyczyszczona. Ramy dodatkowe też przygotowałem, żeby dołożyć.
Tak się to prezentuje. Tutaj jeszcze raz macie model karty. Tu macie teraz dla porównania grubość radiatora z jakiejś i, i trójki, chyba drugiej czy trzeciej generacji. Tutaj mamy praktycznie dwa razy grubszy, czyli to jednak świadczy o tym, że te starsze procki dużo mocniej się nagrzewały. Tutaj mamy Pentium cztery i Pentium D. Chociaż nie wiem, czy on będzie działał, bo tam w, na oficjalnej stronce nie mamy wsparcia do procesorów Pentium D. Niestety płyta to jest, niby to jest socket siedem pięć pięć, ale obsługuje tylko te pierwsze modele na ten socket, czyli Celeron D i Pentium cztery. Jeśli nie odpali ten Pentium D, no to zostawimy sobie Pentium cztery, który ma jeden rdzeń i dwa wątki. Myślę, że do tego zestawu to pod X P K będzie w sam raz. Odpalamy go najpierw z tym Celeronem. Musimy poczekać, aż wyskoczy obraz. Jak widzieliście, yy, zasilacz śmiga na zasilaniu dwadzieścia, dwadzieścia pin. Jeszcze brak sygnału. Tutaj mam przelotkę i system Windows X P, czyli klasyka. Odpalamy kompa. Ładowanie systemu. Tutaj już system Windows był zainstalowany. Sprawdzimy teraz parametry z C P U Z. Dobra, zapraszamy. No i co? Intel Celeron trzysta czterdzieści sześć, Prescott dziewięćdziesiąt nanometrów, trzy przecinek zero sześć gigaherca, dwieście pięćdziesiąt sześć kilobajtów, level drugi, pamięci cache, jeden rdzeń, jeden wątek, P C I Express wersji jeden zero. Tutaj mamy chipset i dziewięćset piętnaście P, BIOS z dwa tysiące piątego roku, pamięć pięćset dwanaście megabajtów, D D R jeden. Tutaj jeszcze nie dołożyłem tej kostki. Niestety modelu karty graficznej nam nie pokazuje. Chciałem sprawdzić, jakie ona ma parametry. Tutaj odpalimy jeszcze ten benchmark. Nie wiem, czy to chociaż ruszy, żeby się tutaj nic nie zacięło. Ale spróbujemy.
Mm, dobra, dziewięć kropka sześć. Mega nisko. Dobra, czas na Pentium D. Mam nadzieję, że odpali. Tutaj stary procesor. Pasta już praktycznie kamień. Nowa pasta, chłodzenie. No i co? Spróbujemy odpalić. Mam nadzieję, że ruszy. Czasami tak piszą, że tam nie ma procesora jakiegoś wsparcia, ale, ale może akurat odpali. Jeśli Celeron działa, to czemu by nie ten Pentium D? Dobra, niestety zero reakcji na ten procesor. Szkoda, bo zostaje nam poczciwy Pentium cztery. Tutaj już odpalamy na Pentium cztery. Powinno wyskoczyć jakieś logo. No to tak było, że przeważnie się zmieniały te loga procesora na początku. Tutaj mamy, widzicie, mamy tutaj Pentium cztery. Wszystko działa. No i dobra, dane Intel Pentium cztery sześćset czterdzieści, dziewięćdziesiąt nanometrów. Tutaj mamy szybkość zegara trzy dwa. No i tutaj już mamy dwa wątki, jeden rdzeń, dwa megabajty pamięci cache, czyli też dużo więcej. Sprawdzimy ten benchmark. Tutaj też trzydzieści pięć punktów, tam poprzednio było dziewięć, także jest mega duża różnica. Jak widzicie, dołożyłem tutaj RAMu, także mamy teraz jeden i pół gigabajta. Akurat nie miałem kostek po jeden, trzeba to wykorzystać. No i co? Przetestujemy sobie dzisiaj Undergrounda jeden. Ustawienia najwyższe, ale w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Nie wiem, jak sobie poradzi ta karta graficzna. Chociaż chyba w kolejnym filmie będę chciał tu wsadzić jakieś dziewięć czterysta G T, czy tam dziewięć pięćset. No i dobra, jedziemy. Dobra, na początek, jak widać, e, użycie pamięci. Nie wiem, dlaczego tam pokazuje tak mało. RAMu nie, sześćset dwadzieścia. Dobra, procesor w sumie tutaj, jak widzicie, tylko ciągnie na tym jednym, jednym rdzeniu. Ten dodatkowy wątek jakoś chyba tu nie wpływa na tą grę, bo on jest praktycznie tam nieużywany.
No ale procesor w sumie ogólną, tak, ogólne użycie tam ma na pięćdziesiąt procent. Karta graficzna, jak widać, na poziomie grywalnym mamy te klatki. Najniższe jakie były to tak trzydzieści chyba osiem. Do ponad nawet sześćdziesiąt, czyli jest grywalne. Przypominam, mamy tutaj ustawienia wysokie, to i tak elegancko. Przydałaby się lepsza karta graficzna. Szkoda, że ta płyta nie ma ogólnie A G P. Bardziej by mi się przydała ta płyta właśnie do testowania starszych kart graficznych. Yy, dobra, w dzisiejszym filmie to by było chyba na tyle. Do peceta wrócimy za jakiś czas. Jak zainstaluję tam więcej gier. Undergrounda, Undergrounda dwójkę też bym chciał zainstalować. Później będę testował jeszcze te kolejne komputery ze złomu. Później też muszę zrobić jakiś tani komputer do gier. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, narka, trzymajcie się.